'Cause all around the world, people want to be loved. Yeah, 'cause all around the world, they're no different than us.
Bardzo serdecznie w ostatniej serii z e, Pasjans T V. Mm. Będzie to już ostatnia seria, niestety. E, zajmę się zaraz nieco poważniejszymi grami, ale jednak e, nagramy ten ostatni odcinek taki pożegnalny i no, dobra. Mm. No niestety, niestety musimy się rozstać, no ale cóż, taka jest kolej rzeczy. No ktoś przychodzi, coś przychodzi, coś odchodzi właściwie, także mam nadzieję, że będziecie nas nadal oglądać, pomimo tego, że nie będzie pasjansa już yy, na naszym kanale. No mam nadzieję, że, yy, że ułoży się wszystko fajnie i, i będziemy nagrywać fajne filmiki, a ale nie właśnie z pasjansem niestety, ale jak już mówiłem, tylko jest kolej rzeczy i po prostu yy, no tak musiało się stać. A zobaczymy tutaj. No tak, niestety. sześć. To oczywiście. I mm, nie wiem właściwie gdzie już. Mm. Dobra, trzy. Tak, yy, dobra, nie ma. sześć. sześć. No nie ma też nigdzie. No po prostu nie mam co robić. A tutaj jest dziewiątka akurat. Kliknąłem. A, no i teraz będziemy mogli w końcu króla położyć. Się ten będzie. Mamy dwójeczkę. E, trójeczki nie ma. Niestety nie mam trójeczki, ale mamy dalej. Tak. I czwóreczka. E, nie ma gdzie tu położyć właściwie. Chociaż tutaj mamy. Aha, oczywiście. No i mam kolejnego króla. Hmm, przydałoby się to gdzieś przełożyć. No ale cóż, na razie nie ma co robić. dziewięć pięćdziesiąt i dwójka. Dwójka tutaj, tak. Nie mamy tych tutaj karo chyba to się nazywa, tak mi się wydaje. No, a jednak nie, udało się coś stworzyć z tego. Fajnie. E, dobra. Co tutaj tworzyć dalej? E, czwóreczka. E, dobra.
No nie chcę się <laughs> tutaj. O, tutaj mamy. Czyli cztery, nie, a chyba czwóreczkę tam mieliśmy gdzieś tego. Miejmy nadzieję taką przynajmniej, że tak było. A tutaj teraz układamy dalej. No nie mamy nic. Włożyliśmy dwa asy na tej karcie. pięć, sześć, cztery, siedem. No siedem znowu nie mamy gdzie włożyć. siedem tutaj to. Aha, pominęliśmy. No i mamy teraz pięknie dwa. Yy, trójeczkę wykopiemy. Ale nie ma jak. No szkoda. Wszystko tutaj. Jop, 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 jop. I mamy tutaj siedem. Który nam nic nie wnosi. No i niestety takim smutnym akcentem kończymy grę w Pasjansa i to jest ostatni, ostatni odcinek z serii Pasjans T V. Dziękuję bardzo serdecznie, tu Joni.